Olaf Lubaszenko zaprasza świdniczan na nową sztukę w swojej reżyserii. Będzie o stosunkach korporacyjnych i życiu wielkomiejskim. Komedia Single i Remiksy, którą świdniczanie będą mogli obejrzeć w mieście już 14 marca, demaskuje mechanizmy korporacyjnych stosunków i obnaża rzeczywisty charakter życia wielkomiejskich singli, pozornie gloryfikujących swoją niezależność i swobodę, a tak naprawdę stających się niewolnikami wychwalanej przez siebie wolności i kariery. Główną bohaterką sztuki jest Magda, grana przez Katarzynę Maciąg, czyli prezes wielkiej korporacji wydawniczej, w której najchętniej zatrudnia singli. W firmie apodyktycznej i surowej kobiety sukcesu pracuje Joanna, grana przez Annę Muchę, która wprawdzie obmyśla skomplikowane intrygi pogrążenia szefowej, jednak nigdy ich nie realizuje. W permanentnym strachu przed szefową żyje także Sebastian, grany przez Wojciecha Medyńskiego, którego nerwowość prowokuje u Magdy wręcz sadystyczne skłonności. W całym tym różnobarwnym tyglu osobowości nie zabraknie miejsca dla pełnego sprzeczności Mirka, granego przez Lesława Żurka.
W imieniu Teatru My zapraszamy na spektakl komediowy Single i Remiksy.
Anna Mucha.
Katarzyna Maciąg.
Lesław Żurek.
Wojtek Medyński.
Zapraszamy na spektakle w całej Polsce.
I nie tylko.
A i na stronę internetową.
www.singleiremiksy.com.
Wow.
Zapraszamy 14 marca do Świdnickiego Teatru na godzinę 16. Bilety w cenie 85 zł można kupić w informacji turystycznej w Rynku.